No więc witajcie, ja jestem Krog, a to jest już siódmy odcinek z gry Resident Evil pięć. A ze mną jest e, jakże i e, Admos.
No jakże Admos jestem, dzień dobry, jeszcze raz witam.
Jakże Admos jest, ja również jestem. E, no i rozpoczynamy właśnie, będziemy rozpoczynać grę w, jak już mówiłem, Resident Evil pięć.
Dokładnie tak.
No i dobra, to na początku poukładamy sobie tutaj myślę jakieś e, rzeczy. Na przykład poulepszę sobie, e, poulepszam pistolet, e, magazynek sobie powiększę, bo mały jest.
No, ja już y, mogę mieć jeszcze mocniejszy, ale już y, te, bo tego zwykłego chyba się nie da bardziej ulepszyć, no. To ten, co ja mam pistolet, już jest mocniejszy, niestety.
A, no właśnie, Admos ma lepszy pistolet, a ja jeszcze przy tym starym zostałem. E, tak nie wiem, zastanawiam się, czy magazynek w tym P M-ie zwiększać, ale ja wiem. Hmm.
Nie wiem, ja se ulepszyłem wszystko.
A zwiększę sobie trzy tysiące raptem. Mamy, przecież mamy tylko pięćdziesiąt dwa tysiące tam mieliśmy. <laughs>
Nie, trochę więcej, ale ulepszę snajperkę, kurde, tysiąc sto dwadzieścia obrażeń.
Kurde, ładnie, ładnie.
Może mieć, o ta drewniana taka. Bo mam już, jeszcze mam drugą, no ale to ona jest taka półautomatyczna.
A, a jeszcze jest lepsze jeszcze jest, nie? Mhm.
Im, im mniej obrażeń sadzisz.
Okej.
No.
Rozumiem. Dobra, no mi się wydaje, że jestem chyba już gotowy.
No tylko tak myślę, czy brać amunicję, czy nie brać.
A, amunicja, bez kitu.
Bo mamy ją.
Wiesz co, teraz sobie wezmę.
Mamy ją, ale też... Yy... Dobra, więc to wezmę tylko do pompy.
Ja to w zasadzie, ja wiem. Dobra, ja poradzę sobie, mam sto dziesięć i trzydzieści trzy. Myślę, że dam radę. A jak nie, to będę spał ich walił.
<clears throat> No.
<laughs> Pałujemy ich.
To pałka zawsze skuteczna.
Pałka za pałka. O.
A, już wypłynęliśmy stamtąd. Chillujemy se.
What happened to Irving? Ah. Well, he can't have gone too far.
Josh.
Thanks. All right, thank me later. We got company.
I'm on it. We got you covered.
Kurde, jakaś dywizja zmechanizowana.
To nieźle.
O,
Zalewiści zdywizowani.
kurde, leci.
Ale łeb dostał.
Fajnie mapa wygląda.
A, bez kitu, bez... O!
Ej, oni w ogóle...
U mnie zdechli już.
Nie, nie, bo ten pistolet ma jakieś gówniane obrażenia, w sensie...
Czekaj, pomogę ci, bo widzę.
W ogóle jakby...
Może range'a mam mniejszego.
Głowy im nie daje. Kurde, jak się ekran trzęsie.
To jest.
Nara. Nara.
<laughs> Ale bum bum.
No tam też będzie nara. <laughs> Ja mam dwa strzały. Ja już chyba nie strzelam. Jeden strzał. I one shot, one kill.
Oj tak.
I tak było. O nie!
Z tego, że w beczkę wybucha.
Amunicja do pistoletu tam leży.
<laughs> Musimy to zebrać.
A. Ja wysiadam z lewej. A nie, bo to tylko z lewej możemy wysiąść.
Z tego z lewej jest, no.
Co to? Gołębie tu latają.
No jak nie walnął?
Mam dla ciebie amunicję do P M.
A.
Walisz mu?
Tak.
Jest...
Dobijam jeszcze.
Jest co ja mam zielone ziel... Kurr.
Oła! To koci użyj.
Właśnie... No.
Dobra. Ja ich tam poroz porozwalam. Siema.
Ja nie mam czym. A, tak mogę zrobić zawsze. Kurde, spadaj z tym ogniem.
Gdzie jest tam mołotowy, kurde, rzucają?
Już go zdeklasowałem z powierzchni ziemi.
A, no i bardzo dobrze. Nie ma takich rzeczy.
Nie wiem skąd to to wzięło.
Nie na mojej warcie. Czekaj, jeszcze się przyjdę zobaczyć może jakiś... O, wiedziałem, że będzie jakaś skrzynka.
No, była skrzynka. Naboje do pistoletu.
Była skrzynka.
A, wracamy, dobra.
Papuj!
Dobra, ja pałuję.
No nie. A kurde, chciałem pałę wziąć.
Prosty. Kurde, nie uciekaj tak. Ja amunicję rzuciłem. Gołąb nad tobą lata.
A, amunicję rzuciłeś. A rzeczywiście.
Jakiś wybuch leci. Nie no, z nich amunicja nie dropa.
<laughs> Trochę złota, no tak.
Najlepsze co może wypaść.
Cóż by innego mogli dać. Czekaj, jeszcze zobaczyć, czy to nie ma przypadkiem... Nie, nie ma. Myślałem, że jakaś beczka będzie albo coś w ten deseń, a to nie.
Chłopie, płyń, bo w nas ładują.
Gdzie tam?
O, wybuch.
No, let's go.
Heh.
<laughs> Co moje piękne oczy widzą?
Tylko poszło.
Ała. Nie wiedziałem, że E się kuca.
E, psikuca.
Ja mam B D.
Hmm. Wszystko trzęsie, cholerny drum. Wybuch.
Ej, walizka z bronią tu jest po lewej.
Okej. <laughs> Pójdziemy.
Iść. Nara. Trafiłem chyba.
Aha. No, szawa.
Twoja partnerka nie żyje.
Ja... Nie żyjesz. Super, świetnie, fenomenalnie. Co to w ogóle było, X D?
Dziękuję dla tego pistoletu.
A co, aż taki zły?
Nie no, bo oni nie giną na strzała w głowę, tylko się łapie za nią, bo to ma jakąś przebijalność, jakby, o nie wiem, oni kamizelkę kuloodporną mieli czy coś. A oni nie mają.
Dobra, czekaj, ja to jeszcze sobie tylko...
Dob dobrze gada, zbiorę amunicję.
No.
Chcesz do P M rzucić ci?
Nie, nie, mam pełny magazynek, to starczy, jeszcze trzydzieści wezmę sobie z tego. Eee, przestawiam.
A w sumie ja...
No i dobra.
Teraz ja jeszcze leczenie wezmę, mam jeszcze jedno Z C.
Dobra.
No ja ready.
Zr, zr.
No zielone, czerwone.
Dobra, też ready. No, no.
Serio stąd?
Papula!
A, dobra, nieważne.
<laughs> A co chciałeś od początku?
Fajnie by było. Co tu się dzieje?
<laughs> Jakie bum bumy. No i rzucił jeszcze.
Myślałem, że nie zdążysz.
Kurde. Też myślałem.
Kolejna rura na ziemię. Nara.
Dobra, ale mówili, że tam są te, gdzieś walizka to jest, tak?
Tak. Dobra, ty, ten pistolet jakiś jednak lepszy jest.
No to dobrze, zbierzemy sobie.
Nie wiem. Może na inny model przeciwników tam ten jest broń.
<laughs> Jak poszedł. Co się patrzysz?
Ty głąbie, spływaj.
Nie mogę w niego strzelić.
Oni jakby jedna strzała padają, ty. Znowu to samo.
No, super.
Ja nas wyleczę.
Dobra.
O, tu jest zielona, zielona i czerwona po prawej. Znaczy zielona po lewej, czerwona po prawej.
To się weźmiemy.
No chłopie, puść nas wolno. Zajebiście. Masz tu amunicję do karabinu. Tyłu.
Dobra, wezmę sobie ziółko.
Se biegnę. Aha.
O, masz amunicję do karabinu, chcesz. Tego musimy...
Ej, co jest?
Co to jest? Halo? Ała, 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 ała. No nie mogę...
Ej, ła! Ej, nie mogę się schować tu, kurde, ładuje we mnie. Niech on... Weź go... O, przestał.
Dobra.
Jakąś rurę strzelam. Dobra, nie ma go. Uff.
Dobra, padł.
Kurde, gangster.
Kurde. Ole mi zjechał.
No właśnie... O, amunicja do strzelby.
Skocz. A ty gdzie jesteś?
Ja tutaj.
A tutaj, no dobrze.
W tym, w tym działowym typie, co był.
A, a ja mam tutaj jakąś tą, jestem przy tej beczce, znaczy no, przy tej skrzynce z amunicją, a czy z tym,
No i co tam było?
tym karabinem maszynowym. O, też amunicji w ogóle dużo.
No i co tam było?
Yy, już ci mówię, otwieram, uwaga. Opening, uwaga, robimy opening. O, ale shotgun, dzięki Gaben.
Shotgun?
Weźmiesz sobie. Shotgun, no, weźmiesz.
O Jezu, a to chyba daleko ode mnie jesteś.
Dobra, ale ja ci nie mogę dać chyba, nie? Bo nie będę mógł ci dać.
No, z broni mi nie dasz.
No to nie, to ty weźmiesz shotgun.
No ja szmaragd znalazłem.
Ja będę dalej P M-ami. Idealnie, a ja sobie jeszcze amunicję wziąłem.
By był lepszy niż ten mój.
No dobra. O, kolejny tutaj jeszcze na mostku będziesz miał amunicję do shotguna. W ogóle już mam pełny magazyn, pełny ten, mam ekwipunek.
Ja zaraz będę pełny, jak podniosę tamtą strzelbę. To w ogóle...
Mm.
W ogóle masz amunicję do P M A i, i najlepsze co może być, granat błyskowy.
O, jakiś szmaragd. O, idealnie. Patrz, bo wezmę.
No ja wiem, że się skusisz.
O, masz ma naboje do Magnuma. Po drugiej stronie jeszcze.
Jezu. Jest paproć czerwoną.
Dobra, to wezmę zaraz. Albo nie, bo nie wiem, czy będę miał miejsce.
Eee, mam pomysł, żebym ja miał miejsce na coś. Stój tu.
A, no, stoję.
Już masz.
Dobra.
Dałem ci siedem amunicji do pistoletu.
Yy, Okej. Czekaj, to ja ci dam ten, yy, no.
Ja po...
Spray na razie. A, no, dam.
No, no dasz mi. Dałeś mi.
Dasz. Dobra, to jak przyjdziesz, to, to ci dam.
M trzy strzelba. To biorę. To ulepszę po misji. A tu co było? A, nabój do strzelby. No to nieźle.
Tak.
Czemu w takiej skrzynce śmiesznej tu było?
Nie wiem właśnie, tam jeszcze byli inne, inne amunicje, ale przygarnąłem je.
Tu coś jest. A, widzę, chyba ten. Mag- Magnum, no.
Populo! O, co ty mnie... Masz pałki paraliżują. <laughs> Jak odleciał.
Dobra. Tam chyba dźwignię musimy też pociągnąć jakoś.
Dobra, czekaj, chodź.
Nie mam miejsca.
Dam ci tutaj... Aha.
Co mi dasz?
Kurde, bo...
Masz trzy leczenia. Możesz użyć jednego.
Ale chciałem wziąć...
A.
A.
To użyj jednego spraya czy czegoś tam.
Do tego... Kurde, czerwonego... Zielony, czerwony wziąć, czy jak?
No zielone-czerwone i zrobić znowu zielone-czerwone.
Dobra. Niech taki będzie.
No zajebiście. Kur... Ej, czemu ja już życia nie mam? No kur... Bo ja,
Co jest? No nie mogę go!
ja padnę zaraz, ty.
No.
Patrz, ja mi życie zostawił.
Co jest?
A.
Masz plecy?
Głupcze.
Życie ci uratowałem. <laughs> Dobra, to czekaj, to...
Dobra, to lecz nas jeszcze raz.
<laughs> Dobra, tym sprayem takim...
Głupi...
O, żyję.
Głupi, kurde, głupek.
Dupek. Czekaj, ja na górę wejdę, może coś będzie legendarnego.
Ja już tam byłem, byłem tam już.
A, dobra.
Ej, tu masz jakiś... Co jest? Dobra, ja idę do dźwigni tamtej.
Czekaj, ja jeszcze tu widzę amunicję, to wezmę od razu.
A, musisz pociągnąć ze swojej strony.
Dobra.
Tam jeszcze do pistola widzę masz amunicję. Bo ja podniosłem czternaście tylko, bo więcej nie mogłem.
Okej, spoko. A gdzie jest? A, widzę, dobra.
Ja wracam na statek.
Też wracam.
Wracam na Galeona.
Galeon szybki. No.
Chyba naokoło biegniesz.
Oho! Mało gołębi.
Aha, co jest ty? Już ci pomogę. A, na hita padł.
Zlazy, kurde.
Czemu na hita padają? A, no to nara, dobra.
Nie wiem, ale nie chce mi się marnować amunicji.
Się utopiły. To ja już na łodzi jestem. Płyń! Płyń! I płyń!
Okay, now let's go get this bird.
<laughs> Ten, co wszystko wysadził.
A, bo tu już w ogóle mapa się kończy.
A, to już tyle. Idealnie.
Szybko poszło. Tak jest, kapitalna robota.
O tak, mam to.
Gdzie ja jestem? To jest dobre pytanie. Gdzie my jesteśmy? I co tu robimy?
W bagnach Shreka, szukamy Shreka. <laughs>
To jest.
They're gonna sink us! We've got to do something! We gotta get aboard that ship. Hold on. Be ready.
What are you going to do about them?
You're just one of Excella's playthings. It was your master who was supposed to take care of this.
One more time. What are you going to do about them?
Not my fault the B S A A's here. All right. All right. I'll handle it.
Use it.
This. Won't you two just die already? You're making me look bad. Who do you think got this entire operation off the ground? Research like this doesn't fund itself, you know. Yet everyone looks down on me. But not anymore.
Don't do it!
Ah, oh, ah.
I'm far beyond anything you could ever hope to become. Shit. I just had an extreme makeover!
To niezły zalewista Kraken.
Kraken!
Kraken zalewista.
W ogóle tamten typ, co strzelał na działku, jakiego on miał zeza.
Bez kitu, nie?
A ja mam bazukę.
O kurde, to trzeba trzymać. A ja mam minigana, dobra.
To ładuj mu w tego cyca.
Ładuję. Dobra, nie ma tak łatwo.
No i co to ma znaczyć? A, dobra, dawaj macki.
Dobra, dostał.
Bo ja trochę wolno strzelam tym.
Ja szybko, ale zdaję takie obrażenia, że...
Co to jest? A jeszcze trzeba. O. Yy, ty.
O, o.
Dziadzie.
Dobra, znowu.
O, dostał perfekcyjnie teraz.
O, dobrze mu tak.
Kurde.
O, o.
E F, kurde, no jakie E F? W dupę wsać taki unik, ja tylko A D akceptuję.
<laughs> O, z drugiej strony jest.
Po drugiej stronie teraz jest, no.
Kurde. I tak się kończy ten, właśnie zarażanie siebie, no, zalewizmem w połączeniu z wodą.
Heh.
Stajesz się syrenką.
No jeju, ile on ma tego gówna.
No.
Ci wytrzymały, albo mi się wy...
Właśnie są bardziej jakieś wytrzymałe.
To jest, nic nie... A bo on mnie atakuje tym gównem.
O kurde, zgrzany.
Ej, ja mu w ogóle tego nie rozwalam, ty. No, ja ci dam come on.
Nie wiem. <laughs> No bo chciałem kół kliknąć, żeby tam uniki jakieś porobić.
O, E F, fajne uniki.
Dobra.
Jest teraz coraz bliżej, mi się wydaje.
No może. Może teraz skoczy, wskoczy na ten, na pokład. Uwaga! O wow!
Heh, wysadziłem prawie na sobie tą rakietę.
Idealnie. O, za nami jest.
Idę na działo do ciebie.
Dobra, dawaj.
No, ale przyszedłem.
O, się chowasz. O kurde, A D.
Co on robi?
O, jest.
Ja mu ładuję w te macki.
Nie ma tak łatwo. Mnie kurde atakuje i muszę A D klikać.
Dobra, możesz ty iść na, bazu na bazukę teraz.
Dobra, idę na bazukę. O ile dojdę.
Z zniknął.
Pokaż, że to strzela. O kurde.
Wolno. A, z tyłu jest.
Aha, no świetnie.
Ładuj w, ładuj w niego.
Co jest? Czekaj, biegnę. Siema, co u ciebie? Jak tam twoja przemiana?
Prawie nagrzałem, no nie. Kurde. O, ładę!
Ała. O się, kurde.
Nie mam tego cyca ładnie na celowniku.
Pieniarz.
Padaj.
Siema.
Ty głąbie, spływaj.
Kurde. O, o.
Ty śmacko stwory. Ja tam wywalony, w niego walę.
Kurde. Krakenie. Co jest? No, kurde, E Q jakiś.
Się na ciebie chyba skupiają.
Co to za jakieś nieprawilne...
Uuu, E F, no kurde.
No, okej.
<laughs> To jakieś nieprawilne.
O się, kurde, patrzysz, szczawiu.
Fajnie dużo życia mamy z tego co widzę.
No właśnie, też założyłem.
O, jest.
Dobra. Krakenie.
Ile on ma życia w ogóle?
Nie wiem, zdecydowanie za dużo.
O.
A.
No chyba, chyba już nie ma. <laughs> Yy.
Migdałek mu odleciał.
Syrenka.
<laughs>
Tell me what you're planning to do.
Damn, Excella! I guess I wasn't worth the good stuff. Ah!
Excella?
Where is this facility? Answer me. What is the Ouroboros Project?
B S A A! Wow, you two are just on top of everything, aren't you? The balance of the world is changing and you're completely oblivious to it.
What's changing? What are you talking about? Is it the Ouroboros project? Is that it?
No one can stop it. Uh, Ouroboros is about to change everything we've ever come to know.
Chris!
Ah, Chris? See, you're Chris.
What's so funny? How do you know about me?
All your answers await ahead, Chris. In that cave. If you can survive long enough to get them. Ah! Dying's not so bad, but it's not gonna change anything. You're still screwed!
We're wasting time here.
Chris!
Poor bastard.
Now what?
We keep going.
I tak oto pokonaliśmy wielkiego krakena zalewistę.
O.
<laughs>
Łatwo z nim. dwanaście minut, czas S.
Łatwo.
Wow, szybko pływaliśmy tą motor.
Uuu. Ricardo!
Ricardo.
Ricardo Irving.
Niezły Ricardo.
To niezły.
dwanaście minut, niezły czas.
Dobra.
Dalej, dalej.
Dobrze jest. Dobra.
Elegancko.
Kontynuujemy.
Kup. A, pewnie ta strzelba będzie, tak.
Pewnie tak, no.
Tak jest. I nic więcej nowego.
Tak. A żadnego nowego pistoletu nie ma? Ależ... Ale szajs.
Coś porównam.
No. Hmm. Dobra, to jeszcze sobie, nie wiem, uzupełnię amunicję na przykład.
Tu jest.
Albo nie, mam lepszy pomysł. Zrobimy tak. Ulepsz.
To pompa ile obrażeń zadaje, co jest?
Magazynek. Ile?
O sto osiemdziesiąt więcej niż tamta. Nie, czekaj, nie, trochę więcej, nie. O osiemdziesiąt.
O kurde, to potęga.
I, I to jest do połowy ulepszone dopiero. Dobra, także to ulepszę dla zasad, ale żegnamy się.
O kurde. O nieźle. Żegnamy się. Dobrze.
Zmieniamy broń. Jakieś nowe skarby.
Oj tak.
Wow. To za szafir gruszka pięknie.
A, no to jeszcze, no to jeszcze może skarby sobie posprzedajmy.
Aż, aż dwa były.
Dużo nie ma. <laughs> Potęga. Jakiś szafir. I tu jeszcze jakiś, co to jest? Kolejny szafir. No dobra. Dobra. No to na ten moment dziękuję wam bardzo serdecznie, że dotrwaliście do tego momentu. Możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę, zostawić subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No oczywiście wpa- wpaść na kanał do Admosa, tam zobaczyć, jak nawaliśmy, nawaliśmy no, dla naszego, dla tego, dla tego, kurde, dla tego Krakena, Irvinga, Krakena, zalewistę <laughs> z jego perspektywy.
Irvinga.
No i co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!
Na razie również się żegnam. Zapraszam perspektywę.